Kuba i Sara, tajemnica kryształowych gór. Pewnego słonecznego poranka, Kuba i Sara byli w ogrodzie. Kuba, 11-letni chłopiec o brązowych oczach i niesfornych, ciemnobrązowych włosach, nosił swoje charakterystyczne brązowe ubranie. Sara, 9-letnia dziewczynka z długimi blond warkoczami i błyszczącymi, niebieskimi oczami, miała na sobie swoje ulubione niebieskie ubranie. Nagle pojawił się przed nimi Lumin, wyraźnie zaniepokojony. Lumin, mały, futrzasty stworek z dużymi, błyszczącymi oczami koloru szmaragdu, miękkim, jasnobrązowym futerkiem i dużymi, ruchliwymi uszami, trzepotał swoimi skrzydełkami, wyrażając naglący problem. Kryształowe góry są w niebezpieczeństwie, powiedział Lumin, trzepocząc skrzydełkami. Potrzebujemy waszej pomocy. Sara spojrzała na Kubę, a jej niebieskie oczy błyszczały ekscytacją. Musimy iść, powiedziała z determinacją. Kuba przytaknął, jego brązowe oczy pełne determinacji. Lumin otworzył portal, który prowadził do kryształowych gór. Gdy przeszli przez portal, znaleźli się w krainie pokrytej lodem i śniegiem, z ogromnymi kryształami wyrastającymi z ziemi. Wkrótce przywitała ich Eldoria, staruszka o srebrzystych włosach i głęboko zielonych szatach, ozdobionych złotymi haftami. Jej oczy błyszczały mądrością. Kuba, Sara, wasza odwaga jest ponownie potrzebna, powiedziała. Co się stało? Zapytał Kuba, czując, jak serce bije mu szybciej. W kryształowych górach zamieszkał lodowy smok, który chce przejąć kontrolę nad całą magisferią, wyjaśniła Eldoria. Aby go powstrzymać, musicie odnaleźć serce gór, kryształ, który może zapieczętować moc smoka. Kuba spojrzał na Sarę. Razem możemy to zrobić, powiedział, a Sara uśmiechnęła się, jej niebieskie oczy błyszczące odwagą. Ruszyli w stronę gór, prowadzili ich Lumin i Eldoria. Przez całą drogę musieli stawić czoła różnym przeszkodom i zagadkom. Pierwszą przeszkodą była rzeka lodu. Aby ją przekroczyć, musieli odpowiedzieć na zagadkę, co może wstrzymać bieg rzeki? Sara, myśląc szybko, odpowiedziała, lód. Rzeka natychmiast zamarzła, tworząc most. Kolejna przeszkoda to lodowe wrota, na których były starożytne runy. Kuba, jego niesforne włosy poruszane wiatrem, odczytał je, tylko czystość serca otworzy te wrota. Sara zamknęła oczy, skupiła się, a wrota zaczęły się otwierać. Gdy dotarli do serca gór, zobaczyli ogromny kryształ, promieniujący błękitnym światłem. Kuba i Sara zbliżyli się do niego, ich twarze odbijały blask kryształu. Musimy go aktywować, aby zapieczętować moc smoka, powiedziała Eldoria, jej oczy pełne nadziei. Tylko czystość serca i gotowość do poświęcenia mogą to zrobić.
Kuba położył dłoń na krysztale, a jego brązowe oczy błyszczały determinacją. Zrobimy to dla Magisferii, powiedział. Sara, w swoim niebieskim ubraniu, położyła dłoń obok jego. Razem, dodała. Kryształ zaczął świecić jeszcze jaśniej, a Lumin, trzepocząc skrzydełkami, radośnie fruwał wokół nich. Nagle pojawił się lodowy smok, ale jego moc zaczęła słabnąć, gdy kryształ promieniował swoim światłem. Smok, nie mogąc wytrzymać mocy czystości serc Kuby i Sary, zniknął, a kryształowe góry znów były bezpieczne. Portal otworzył się ponownie, i wrócili do swojego domu, gdzie wszystko było takie, jak wcześniej. Sara spojrzała na brata, jej niebieskie oczy pełne radości. To była niesamowita przygoda, powiedziała. Kuba przytaknął, jego brązowe oczy błyszczały. I to dopiero początek, dodał z uśmiechem. Z uśmiechem na twarzach, oboje zaczęli marzyć o kolejnych magicznych przygodach. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. To pomaga rozwinąć mój kanał. Udostępnij film dalej, to pomoże w dotarciu do większej liczby osób. Nie zapomnij wcisnąć dzwoneczka, żeby być informowanym na bieżąco o nowych przygodach naszych postaci. Może masz pomysł, jakie nowe wyzwanie stanie przed Sarą i Kubą? Napisz komentarz, a na pewno stworzymy coś niebawem. Życzę Wam wielu fantastycznych przygód.